Szanowni Państwo, afera związana z panem marszałkiem Tomaszem Grodzkim rozpoczęła się w Szczecinie. I w Szczecinie jak najszybciej powinna się zakończyć zgodnie z interesem publicznym. Pan marszałek wielokrotnie uczestniczył w manifestacjach w obronie wolnych sądów, w obronie niezawisłości, niezależności sędziów. Pan marszałek pokazał, że ma zaufanie do sądów, na przykład pozywając panią profesor Agnieszkę Popielę. Dlatego dzisiaj apeluję do pana marszałka Tomasza Grodzkiego, aby sam zrzekł się immunitetu i aby do czasu wyjaśnienia sprawy przestał pełnić funkcję marszałka Senatu. Otóż na dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Dział Prasowy Prokuratury Krajowej poinformował, że prokuratura po-, postanawia postawić panu marszałkowi za cztery zarzuty przyjęcia korzyści majątkowych w latach dwa tysiące szóstym, dwa tysiące dziewiątym, dwa tysiące dwunastym. I w komunikacie czytamy, że są to między innymi, warto to przypominać, w toku postępowania przygotowawczego ustalono, że w marcu dwa tysiące dwunastego Tomasz Grodzki przyjął siedem tysięcy złotych od żony starszego mężczyzny chorującego na nowotwór za osobiste przeprowadzenie operacji. We wrześniu dwa tysiące dziewiątego roku Tomasz Grodzki zażądał od pacjenta za przyspieszenie operacji kwoty dziesięć tysięcy złotych. Pacjent przed operacją przekazał lekarzowi trzy tysiące złotych i pięćset dolarów. Do zapłaty pozostałej części nie doszło, ponieważ po operacji u pacjenta wystąpiły komplikacje zdrowotne i lekarz nie upomniał się o drugą transzę pieniędzy. Z materiału dowodowego wynika również, że w marcu dwa tysiące dziewiątego roku Tomasz Grodzki, przyjmując innego pacjenta w prywatnym gabinecie, miał poinformować go, że może osobiście operować w publicznym szpitalu w zamian za korzyść majątkową. Podczas kolejnej wizyty pacjent przekazał lekarzowi kopertę z dwoma tysiącami złotych w zamian za osobiste przeprowadzenie zabiegu operacyjnego przez Tomasza Grodzkiego. Tomasz Grodzki miał też przyjąć w maju dwa tysiące szóstego roku korzyść majątkową w wysokości tysiąca pięciuset złotych od syna jednego z pacjentów w zamian za zapewnienie mu dobrej opieki. E, jako mieszkańcowi Szczecina, ale też jako radnemu zależy mi bardzo na wizerunku naszego miasta. Pan, e, senator Grodzki jest wybrany właśnie głosami Szczecinian, reprezentuje nasz region w Senacie i powinien dbać o to, aby wszelkie formułowane przeciwko niemu tego typu oskarżenia zostały jak najszybciej e, wyjaśnione. Dlatego apeluję też o to, żeby nie tylko zrzekł się immunitet, immunitetu, ale żeby cała sprawa była jawna, publiczna dla mediów, aby w toku tej sprawy media mogły rzeczywiście skonfrontować, pójść tam z kamerami i skonfrontować, czy te wszystkie oskarżenia, które stawia prokurat-, szczecińska prokuratura, czy rzeczywiście są zgodne z faktami. Skoro pan Tomasz Grodzki wielokrotnie wypowiadał się na temat sądów, na temat rzetelności sędziów, na temat niezawisłości sędziów sądów, no to dzisiaj ma okazję to skonfrontować z rzeczywistością. I tak jak każdy inny obywatel, nie zasłaniając się immunitetem, pójść po prostu do sądu i udowodnić, że jego dobre, dobra osobiste na przykład zostały naruszone, jeśli tak rzeczywiście się stało.
Więc podsumowując, apeluję, aby pan marszałek Tomasz Grodzki zrzekł się immunitetu i do czasu zakończenia sprawy przed sądem zrezygnował z pełnienia funkcji marszałka Senatu. Teraz idę do, jeśli będzie czynny gabinet, jeśli nie, to do skrzynki pocztowej. Tę oto białą kopertę zamierzam przekazać, z apelem zamierzam przekazać panu e, marszałkowi Tomaszowi Grodzkiemu. Dziękuję bardzo za obecność.
Możemy zadać jakieś pytanie?
Tak, słucham.
E, No marszałek już mówił na konferencji, że wyrzeknie się tego immunitetu. O czym e, pana zdaniem to świadczy?
Świadczy to moim zdaniem o tym, że pan marszałek być może czuje się jak jakaś nadzwyczajna kasta. Być może jako ktoś, kto nie może odpowiadać tak jak każdy inny obywatel przed sądem. Wie, chyba nawet z ust Platformy Obywatelskiej kiedyś słyszeliśmy, że jeszcze przed dwa tysiące siódmym rokiem, że, że immunitet, immunitet powinien zostać zniesiony. Ja również uważam, że immunitet parlamentarzysty powinien zostać zniesiony. W tym przypadku są to oskarżenia skierowane przez prokuraturę, opublikowane na stronach Prokuratury Krajowej w stosunku do osoby, która pełni urząd trzeciej osoby w państwie tak naprawdę. Taka osoba powinna być czysta jak łza i głównie panu marszałkowi powinno zależeć, żeby wszelkie tego typu zarzuty po prostu przedstawić jako, że sąd powinien uznać, że są nietrafione, że, że, że są nieprawdziwe. W tej chwili, jeśli dalej będzie mieć immunitet, no to ta sprawa będzie się po prostu przeciągać i tej sprawy nie będziemy mogli wyjaśnić. No tak jak już powtarzałem, moim zdaniem dla dobra społecznego powinno być to, dobrem społecznym powinno być to, żeby tego typu kwestie wszelkie wyjaśnić jak najszybciej.
Ale marszałek też mówi, że po pierwsze to są zarzuty polityczne, po drugie to jest tylko kilka osób, które albo zostały przekupione, albo są zwolennikami Prawa i Sprawiedliwości i chcą po prostu podpłatać.
Z tego, co się dowiadujemy z komunikatu Prokuratury Krajowej, przesłuchanych zostało piętnaście osób. Cztery z tych zeznań zostały uznane jako takie, które w tej chwili kwalifikują się do tego, żeby móc postawić określone zarzuty karne. Reszta spraw się, no, z tego, co wynika z tego oświadczenia, przedawniła. Nie są to osoby związane z polityką, są to zwykli, zwykli ludzie. I no właśnie o to chodzi, żeby, pan, żeby mógł pan marszałek skonfrontować się z tymi zeznaniami przed niezawisłym sądem. Sądzę, że to nie jest jakaś wielkie, wielkie żądanie. To jest po prostu żądanie tego, żeby tak jak, tak jak każdy inny człowiek stanął przed sądem i z zarzutami się skonfrontował.
To prosiłbym jeszcze o komentarz w sprawie wyroku yy, dotyczącego sprawy pani Popiel.
No, pan marszałek pokazał, że ufa sądom. Jeśli skierował, e, skierował do sądu wniosek, e, żeby ukarać panią, panią profesor Popielę, która odważyła się opublikować jako pierwsza tego typu materiały, no to sądzę, że sam również powinien się odważyć, żeby móc wystąpić przed sądem i odpowiadać przed sądem.
Panie radny, co musiałoby się stać, żeby Solidarna Polska poparła ratyfikację rachunku odczytowy.
To nie ma kompletnie związku z tematem, pani redaktor.
No ale korzystając z okazji, że pan tutaj jest i że możemy zadać pytania, chciałam się dowiedzieć, co pan o tym myśli? Pan jest z Solidarnej Polski, więc co musiałoby się stać, żeby coś takiego się wydarzyło?
Jako Solidarna Polska konsekwentnie od lipca e, mówimy, że wszelkie, wszelkie wiązanie funduszy, wypłaty funduszy europejskich z praworządnością nie powinno mieć miejsca, ponieważ może to naruszać suwerenność naszego kraju. E, I Unia Europejska nie powinna się mieszać do spraw związanych z wymiarem sprawiedliwości. Uważamy też, że uwspólnotowienie długu, czyli tworzenie wspólnego długu Unii, Unii Europejskiej jest jakimś kolejnym krokiem do federalizacji Unii Europejskiej. My się na to nie zgadzamy. My startowaliśmy do wyborów w ramach Prawa i Sprawiedliwości, z list Prawa i Sprawiedliwości i w dwa tysiące piętnastym roku, i teraz w dwa tysiące dziewiętnastym roku z programem, który Prawo i Sprawiedliwość opublikowało w dwa tysiące czternastym roku, gdzie jasno zaznaczono, że jesteśmy wszyscy jako cały obóz za Europą narodów, a nie za fed-, jakąś federacją czy państwem Unia Europejska. Jesteśmy po prostu za suwerennością, ale jednocześnie ja jako Dariusz Matecki, ale też to jest zdanie ludzi w Solidarnej Polsce, jesteśmy za tym, żeby koalicja Zjednoczonej Prawicy trwała jak najdłużej, żeby osoby, które mają biura w tej chwili za mną, takie jak Sławomir Nitras, nie powróciły do władzy. I to jest, to, to powinno być główne przesłanie całego naszego obozu, żeby się jednoczyć, a nie dzielić.
No właśnie, czy wy tego rozłamu Zjednoczonej Prawicy się nie boicie, czy nie boicie się o bezpieczeństwo ekonomiczne Polaków?
Ja jestem radnym miasta Szczecin, nie jestem posłem i tutaj e, współpraca w ramach klubu e, Prawa i Sprawiedliwości z radnymi e, Prawa i Sprawiedliwości układa nam się wspaniale.
A czy pana zdaniem opozycja poprze rząd w tej sprawie?
No, jeśli opozycja zagłosuje przeciwko, no to znaczy, że zagłosują tak naprawdę przeciwko temu, o czym mówią od wielu, wielu e, miesięcy.
Czy powinniśmy wstrzymać działanie Izby Dyscyplinarnej w związku z tym, że e, wiele organizacji pozarządowych e, z całego świata e, chce dać, podać Polskę do T U E? Czy powinniśmy wstrzymać działanie Izby Dyscyplinarnej jako kraj oczywiście?
Uważam, że nie powinniśmy.
Dlaczego?
Ponieważ to my w Polsce decydujemy, jak ma wyglądać nasze sądownictwo, a nie Unia Europejska. Dziękuję bardzo.